Torbiel, inaczej cysta, może pojawić się w niemal każdym miejscu na zewnątrz lub wewnątrz organizmu. Znajduje się w niej charakterystyczny płyn lub substancja przypominająca galaretę. Do najczęstszych przypadków można zaliczyć torbiele nerek, jajników, piersi. Witaj na kanale Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. Torbiel to patologiczna zmiana pęcherz, jama zamknięta ze wszystkich stron, która wypełniona jest płynem. Wewnątrz torbieli znajdują się erytrocyty, komórki stanu zapalnego oraz komórki nowotworowe. Torbiele mogą występować zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz organizmu. Pojawiają się w niemal wszystkich obszarach ciała, między innymi twarzy, szyi, dekolcie, nadgarstkach, stopach, wewnątrz gruczołów i narządów. Torbiele rozwijają się długo i powoli. Warto zaznaczyć, że pojawiają się one niezależnie od płci czy wieku. Nie można również wskazać rozmiaru torbieli, może być ona zarówno bardzo mała, jak i rozległa. Duże zmiany stanowią realne zagrożenie dla zdrowia. Właśnie dlatego w przypadku intensywnego powiększania się torbieli lekarz powinien podjąć radykalne kroki dotyczące leczenia. Ważne jest również to, aby ustalić, czy nie mamy do czynienia z nowotworem złośliwym. Torbiele dzielą się na proste, prawdziwe, są to zmiany otoczone tkanką nabłonkową, która wytwarzana jest podczas rozwoju cyst. Mogą one pojawić się na skutek wielu czynników, na przykład niedrożności przewodów wyprowadzających gruczoły danego narządu. Rzekome zmiany są otoczone inną tkanką niż nabłonkowa. Bardzo często pojawiają się one na skutek zaburzeń krążenia krwi, stanów zapalnych, martwicy. Przyczyn pojawienia się torbieli jest mnóstwo, a wiele zależy od lokalizacji. Bywa tak, że zmiany są następstwem predyspozycji genetycznych, dlatego nie można im zapobiec. Torbiele wrodzone rozwijają się także na skutek uwarunkowania anatomicznego oraz fizjologicznego. Czasami winne są także zaburzenia rozwojowe. Nie można także nie wspomnieć o czynnikach zapalnych i mechanicznych. Ryzyko pojawienia się opisywanych zmian jest większe w przypadku urazów oraz przeciążeń, szczególnie w okolicy kości i stawów. Torbiele powstają również ze względu na infekcje patogenami. Jak już wspomniano, torbiele mogą pojawić się w dowolnym miejscu organizmu. Wyróżnia się zmiany wewnętrzne oraz zewnętrzne. Zwykle rozwijają się one w okolicy narządów miąższowych, czyli na przykład nerek, trzustki, wątroby. Nierzadko diagnozuje się torbiele na jajnikach, tarczycy, szyszynce, piersiach, mózgu. W obrębie żeńskich gruczołów rodnych występuje torbiel Nabota oraz torbiel gruczołu Bartolina.
W przypadku mężczyzn wyróżnia się torbiele nasieniowe najądrza oraz jąder. Torbiel korzeniowa rozwija się w obrębie głowy, twarzy i szyi. Do pozostałych zmian zalicza się torbiele szczęki i jamy ustnej, torbiele pleców, torbiel włosowa, torbiele ścięgien i torebek stawowych. Torbiele nie zawsze występują pojedynczo. Jeśli zmian jest więcej, to można mówić o torbielowatości lub wielotorbielowatości. Nie można jednoznacznie powiedzieć, jakie są objawy torbieli, ponieważ każdy przypadek jest zupełnie inny. Największe znaczenie ma lokalizacja oraz wielkość zmiany. Bywa tak, że znajduje się ona w postaci utajonej, a więc nie daje żadnych objawów. Dolegliwości pojawiają się dopiero wtedy, gdy cysta narusza strukturę oraz funkcjonowanie danego narządu. Do najczęstszych objawów torbieli można zaliczyć ból. Dolegliwości bólowe pojawiają się w przypadku, gdy cysta uciska sąsiadującą tkankę. Bolesne są zwykle torbiele wewnątrz jamy brzusznej, czaszki, jajników. W przypadku zmian występujących w obrębie żeńskich gruczołów rodnych ból pojawia się w okolicy miednicy lub brzucha. Torbiele nerek objawiają się bólem pleców. Obrzęk, torbiel Bakera, która występuje w obrębie stawu kolanowego, może prowadzić do wystąpienia jego napięcia oraz opuchlizny. W przypadku torbieli o dużej powierzchni pojawia się obrzęk nogi oraz stopy. Torbiele gruczołu Bartolina często stanowią przyczynę wystąpienia obrzęku wejścia do pochwy. Podwyższona temperatura ciała, gorączka jest następstwem procesu zapalnego, który ma miejsce wewnątrz torbieli. Pojawiają się również objawy towarzyszące, między innymi bóle mięśni, dreszcze, ogólne osłabienie. Omawiane dolegliwości występują również w przypadku perforacji zmiany. Zmiany skórne w przypadku torbieli zewnętrznych pojawiają się obrzęki oraz zaczerwienienia skóry. Obszar pokryty zmianą może stać się bolesny podczas nacisku. Torbiele jajników są niezwykle powszechne. Są to guzki, które zazwyczaj pojawiają się u kobiet przed menopauzą. Wiele kobiet dowiaduje się o ich istnieniu podczas badań kontrolnych zleconych przez ginekologa. Ich przyczyną są zmiany hormonalne występujące w organizmie. Zaburzony proces pęknięcia pęcherzyka Graafa sprawia, że zwiększa on swój rozmiar. Wewnątrz znajduje się płyn surowiczy, który powoduje rozwój torbieli. Torbiele na jajnikach można podzielić na czynnościowe, rozwijają się w trakcie cyklu miesiączkowego i najczęściej znikają bez interwencji chirurgicznej. Warto jednak wiedzieć, że torbiel może przetrwać i zwiększać swój rozmiar. Uniemożliwia to dojrzewanie komórek jajowych, skutkując niepłodnością. Endometrialne, tak zwane torbiele czekoladowe.
W ich wnętrzu znajduje się krew menstruacyjna. Omawiany rodzaj cyst powstaje w przebiegu endometriozy. Skutkiem pęknięcia zmiany jest bardzo obfite krwawienie. Potworniaki, torbiele skórzaste dermoidalne, torbiele występujące w obrębie miednicy mniejszej stanowią łagodne zmiany nowotworowe. Zwykle nie dają żadnych objawów, przez co wiele pacjentek nie ma pojęcia o ich istnieniu. Szczegółowe badania diagnostyczne zalecane są zwykle w przypadku wystąpienia takich objawów, jak na przykład silne bóle podbrzusza, krwawienia między cyklami, nawracających nudności. Torbielakogruczolaki stanowią aż dwadzieścia procent wszystkich zdiagnozowanych torbieli. Wewnątrz zmiany znajduje się słomkowy, przejrzysty płyn. Ryzyko wystąpienia zmiany u młodych kobiet jest niewielkie. Najczęściej pojawia się ona u kobiet dojrzałych. W przypadku zmian łagodnych mówimy o torbielach krwotocznych. Może jednak zdarzyć się tak, że torbiel zawiera komórki nowotworu złośliwego. Niewielkie zmiany zwykle nie dają żadnych objawów. Dopiero w przypadku ich zwiększenia można odnotować między innymi dolegliwości bólowe w okolicy podbrzusza, zaburzenia cyklu miesiączkowego, niepłodność, większy obwód brzucha, wzdęty brzuch, pomimo prawidłowego żywienia, poczucie rozpychania pęcherza, częstsze oddawanie moczu, rozmaite dolegliwości ze strony układu pokarmowego oraz krwawienia między cyklami miesiączkowymi. Kobiety są narażone nie tylko na torbiele na jajnikach. Do pozostałych zmian można zaliczyć torbiele w piersiach, to twarde guzki o owalnym lub okrągłym kształcie. Zwykle rozwijają się pomiędzy trzydziestym piątym a pięćdziesiątym rokiem życia. Często zdarza się tak, że oznaczają one nowotwór złośliwy. Torbiel Nabota błony śluzowej macicy stanowi następstwo zamknięcia ujścia gruczołów odpowiedzialnych za produkcję śluzu, który znajduje się w okolicy szyjki macicy. Torbiel gruczołu Bartolina. Torbiele występują w obrębie narządów rozrodczych, między innymi warg sromowych. Zatkanie przewodów gruczołów wywołuje nadkażenie bakteryjne, które powoduje ropień. Towarzyszy temu silny ból, a także podwyższona temperatura ciała. Mogą pojawić się problemy z przemieszczaniem, a nawet siedzeniem. Zmiany z tej grupy są zwykle wykrywane przez przypadek podczas badania radiologicznego. Torbiele nerek. Cysta może być zlokalizowana zarówno w korze, jak i rdzeniu nerek. Najczęściej jest to zmiana łagodna, która nie daje powodów do niepokoju. Może pojawić się ból w okolicy odcinka lędźwiowego, krwiomocz, ból brzucha, dotyczy rozległych torbieli. Należy jednak mieć świadomość, że wielotorbielowatość może prowadzić do niewydolności nerek. Torbiel mózgu, pajęczynówki w zdecydowanej większości przypadków są to zmiany łagodne, które nie dają żadnych objawów. Zdarza się jednak, że wywołują one bóle głowy, a nawet napady padaczkowe. Torbiele szyszynki mogą objawiać się zaburzeniami krążenia płynu mózgowo-rdzeniowego. Zwykle są to zmiany łagodne, które nie wywołują żadnych dolegliwości.
Do pozostałych zmian można zaliczyć torbiele szyi boczne i środkowe, powstają na skutek uwarunkowania genetycznego. Zwiększone ryzyko ich wystąpienia odnotowuje się w przypadku częstych infekcji dróg oddechowych, ciąży, porodu. Na szyi pojawiają się wyczuwalne, ale bezbolesne zgrubienia. Z czasem mogą jednak wystąpić dolegliwości, takie jak na przykład bóle głowy i ucha, duszności, problemy z połykaniem, kołatanie serca. Torbiel korzeniowa rozwija się w tkance kostnej żuchwy lub szczęki. Najczęściej jest skutkiem zapalenia tkanek zębowych. Większe zmiany wymagają leczenia chirurgicznego. Torbiel zastoinowa błony śluzowej warg, jamy ustnej, zatok nosowych może rozwinąć się wskutek urazu mechanicznego lub przewlekłego stanu zapalnego. Wymaga interwencji chirurgicznej. Torbiele często wywołuje trądzik. Torbiele włosowe. Zatoki włosowe rozwijają się ze względu na beztlenowe zapalenie mieszka włosowego. Występują w szparze międzypośladkowej. Objawiają się bólem w okolicy kości ogonowej, obrzękiem, a także sączącym się płynem. Zalecane jest chirurgiczne wycięcie zmiany, w innym przypadku cysta może nawracać. Torbiele stawu kolanowego zwykle rozwijają się w okolicy torebek stawowych i ścięgien. Znacznie rzadziej występuje w obrębie nadgarstka, stopy, kolana. Jest to łagodna odmiana nowotworu, jednak nie można wykluczyć przeistoczenia się zmiany w nowotwór złośliwy. Torbiel podkolanowa Bakera. Cysta pojawia się w wyniku gromadzenia płynu w dole podkolanowym. Przyczyną tego zjawiska jest obrzęk lub uszkodzenie torebki stawu kolanowego. Torbiel objawia się między innymi bólem, podskórną wypukłością, pogorszoną ruchomością stawu kolanowego, dyskomfortem podczas chodzenia. Przyczyną pojawienia się zmiany może być również choroba zwyrodnieniowa stawów lub reumatoidalne zapalenia stawów. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach.